No nie Czesi. Oni to się potrafią ubrać. Patrz kto przyszedł? Z Czesi? Tak. Turyści. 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 Może Czeki. zrobię z nimi wywiad. No dawaj, pogadamy. Ahoj! Ahoj! Ahoj. Dzień dobry. Dobry dzień. Ahoj. Wojciech Górski. A ja wądraczek. Kto? Wądraczek! Wądraczek? Czy, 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 Czyli? Czyli to jest... Pani Wądraczkowa? Ano! No matko, Helena. Tak. Jesteśmy tu tak prywatnie, ale ja trochę służbowo, bo jestem przedstawicielem Skody na Polskę. Szkoda, uh. Skoda, dobre auto je. I numer jeden na rynku je. Skoda, oho, Skoda! Numer jeden, numer jeden. Ano, ano! Ej, ej. Mi się Skoda kojarzy z komuną. No, jak polokokta. Tak. A ty wy te polonezy wasze skręcacie jeszcze, że już nie? Chyba żadnych nie się, co? Tylko tak montujecie jak małpy, jakieś cudze samochody, tak? My teraz, my teraz to będziemy robić samochody elektryczne. No, milion rocznie. O jezu, Już to widzę, kurde. Tak powiedział na twojej informacji nasz wicepremier. Ta. Pan Morawiecki frajerze. Ta, Mo, Morawiecki, czyli trochę z Mora. Trochę jest Mora. Tak, tak, a ta, ta, już to widzę. I a co, po, jeszcze, co jeszcze? A poza tym. W rankingu FIFA Ta. jesteśmy szóści albo piąci na świecie, piłkarze są. No. O Jezu, o Jezu! A we Wrocławiu w 2012 żeśmy wam w dupę dal 1-0. Kiedy to, to było? było? Kiedy to było? Co kiedy to było? No i co? No i co? Macie jakieś piłkarzy dobrych, nie? O? A Lewandowski. Co Lewandowski? Co Lewandowski? Lewandowski to wszystkich waszych czeskich piłkarzy lewą nogą łowinie tak. wokół siebie. I prawą nogą my kole wypił jeszcze? Tak. No. A u, na, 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 u 21, tym młodziaki <grym> ze Słowacji was ograły. <grym zesłowacji> Aj, przestańcie ostatnio się kłócić! A ostatnio z Danią, ile było za Dobra, już! No, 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 e no. no. Wypadek przy pracy. No, no, nie, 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 nie chciało im się Przestańcie się kłócić! Przyjechaliśmy spytać, czy nie potrzebujecie jakiejś pomocy. Nie. Ostatnio z Polski dochodzą bardzo złe informacje. Jakie złe informacje? Trochę ludzie wyszli na ulicę, trochę tam Nie, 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 nie! Tak. O te wasze piosenkarki. Moja koleżanka Maryla się rozwodzi. Beata się rozwodzi. Justyna się rozwodzi. Co się tu wyprawia? Ale Edyta ma nowego chłopaka. Tak. No! Edyta. Nie jest najgorzej. I, i, I Piotrek ma nowego chłopaka. No. Poza tym ja słyszałem, że u Was w Czechach to wcale nie jest tak kolorowe. Tak. No trochę kłóci się. Ostatnio Helenka rzuciła we mnie malowanym zbankiem, ale nie trafiła. <grym i znalazły> <grym i znalazły> Właśnie, panie Heleno, jak pani już jest, to może pani zaśpiewa tutaj specjalnie. Nie zaśpiewa, bo prywatnie jest. Nie, ale co no nie, nie, nie? Może w ramach prezentu dla Opola jeszcze raz. Chcecie nie, nie. Państwo usłyszeć, malowany zbankiem? No! Tak tak? Malowany dzbanek! Zaśpiewał! No, Dobrze się trzyma. Dobrze się jest? trzyma ta Helena, Co? nie? Dobrze się trzyma Helena. Pewnie się dobrze trzyma. Za chwilę... Zostańcie z nami, trzymajcie się nas, nie będziecie żałować.